Właśnie zakończył wizytę w naszym kraju hiszpański minister gospodarki Carlos Cuerpo, czterdziestoczteroletni, niezwykle utalentowany doktor ekonomii, który grzecznie, ale stanowczo odmówił polskiemu rządowi zakupu hiszpańskiej firmy Talgo, firmy, która produkuje koleje dużych prędkości, tak zwane A V E, czyli koleje dużych prędkości. Hiszpania usiana jest torami kolei dużych prędkości już od bardzo wielu lat, bo pierwsza kolej dużych prędkości w Hiszpanii pojechała z Madrytu do Sewilli jeszcze za rządów Gonzalesa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. To była pierwsza linia dużych prędkości w Hiszpanii, którą otwarto specjalnie z Madrytu do Sewilli, ponieważ Gonzales pochodził z Sewilli. Dlaczego Hiszpania odmówiła Polsce zakupu firmy Talgo? Przecież jesteśmy w Unii Europejskiej. Polacy kupują nieruchomości w Hiszpanii i to tam tysiącami. Hiszpania kupiła polskie zakłady autobusowe Solaris, kupiła Budimex, a więc inwestuje w naszym kraju i to miliardy dolarów i my się na to zgadzamy. A oni nie zgodzili się, żebyśmy kupili, no dobrze, ich srebra rodowe, jak to określają, firmę Talgo. Co to jest firma Talgo? Dlaczego Polska chciała kupić hiszpańską firmę produkującą nowoczesne koleje dużych prędkości? Zaraz, zaraz. W Hiszpanii jest inny rozstaw osi. Są tak zwane tory iberyjskie, szerokość iberyjska. Ale to może nie mieć znaczenia. Talgo produkuje już od wielu, wielu lat bardzo nowoczesne składy kolejowe, które kupuje na przykład Deutsche Bahn. Deutsche Bahn kupił kilkadziesiąt składów, y, Talgo, tak zwanych Talgo dwieście trzydzieści, czyli kolei, które osiągają prędkość dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Ale Talgo produkuje też koleje, które osiągają trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. One się po hiszpańsku taką ksywkę mają El Pato, kaczka. Ale najnowocześniejszy produkt to jest Talgo Avril, który ma osiągać trzysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Bardzo nowoczesna firma. Polska oczywiście potrzebuje kolei szybkich prędkości. Będziemy rozbudowywać nasze koleje. Polska zdecydowanie potrzebuje kolei dużych prędkości. C P K czy inne inwestycje będą wymagały kolei dużych prędkości. I to jest po prostu poza dyskusją. Ale dlaczego Polska chciała kupić hiszpańską firmę Talgo? Co to w ogóle jest Talgo? Przypatrzmy się w takim razie pewnym szczegółom, pewnym faktom, bo może opinia publiczna w Polsce nie wszystko wie.
Owszem, firma Talgo jest firmą produkującą koleje dużych prędkości. Hiszpańskie Renfe, czyli operator kolejowy Renfe, taki odpowiednik naszego P K P, zamówił w dwa tysiące szesnastym roku najnowocześniejsze składy Talgo Avril. Zaczęto je opracowywać w dwa tysiące dziesiątym roku. Renfe w dwa tysiące szesnastym roku po latach testów zamówił za prawie osiemset milionów euro koleje dużych prędkości, właśnie to Talgo Avril, które miał otrzymać w dwa tysiące dwudziestym roku. Minął rok dwa tysiące dwudziesty, kolei nie ma. Minął rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym Renfe otrzymało pierwsze składy Talgo Avril. Czteroletnie opóźnienie. I co się okazało? Że te Talgo Avril trzęsą, hałasują, a do tego strasznie się psują. Raz nawet taki skład pociągu popsuł się w tunelu i ludzie musieli wybijać okna, dlatego że zabrakło powietrza, wpadli w panikę i sytuacja wyglądała bardzo groźnie. No ale w Polsce przecież nie ma tuneli. No ten jeden pod Łodzią, ale pod Łodzią to nie wiadomo kiedy będzie, prawda? Dlaczego Polska chciała kupić Talgo hiszpańskie, gdzie po pierwsze są inne rozstawy osi, ale ponoć te Talgo Avril automatycznie dostrajają się do różnych szerokości torów i dwa, ta technologia chyba jeszcze nie jest tak dojrzała. Ja nie odpowiem na wszystkie pytania. Na koniec, niestety, muszę was zostawić z dwoma pytaniami, na które nie znam odpowiedzi. Pierwsze pytanie to jest takie, dlaczego w ogóle Polska chciała kupić hiszpańską firmę Talgo? Nie było innych, nie było żadnej innej możliwości, tylko akurat hiszpańską firmę Talgo? I drugie pytanie, kto tak naprawdę wycofał się z tego dealu? Co się nagle stało, że do tej transakcji nie doszło? Czy polski rząd przypadkiem, no bo sądzę, że polski rząd nie zrobił żadnego rozpoznania, tylko mógł się dowiedzieć właśnie przypadkiem o tych problemach Talgo i problemach Renfe, bo oni są w tej chwili w sporze i nie wiadomo, kto zapłaci te, za te wszystkie opóźnienia, za te wszystkie naprawy. Tam jest w tej chwili bardzo poważny spór i jak się on skończy, nie wiadomo. W związku z tym, czy polski rząd przypadkiem dowiedział się o tym, bo nie sądzę, żeby zrobił jakiekolwiek rozpoznanie, i czy to Hiszpania wycofała się z tego dealu, czy może, może Polska? Ja nie, nie znam odpowiedzi na te pytania, ale ciekaw jestem właśnie, co się kryło za tą w ogóle transakcją od samego początku i dlaczego do tej transakcji nie doszło.